Mamy przełomową dla nauczycieli uchwałę Sądu Najwyższego, która dotyczy możliwości dochodzenia zapłaty za pracę w godzinach nadliczbowych. Sąd Najwyższy orzekł, że praca nauczyciela ponad 40 godzin tygodniowo, czyli ponad limit określony przepisami Karty Nauczyciela, powinna być traktowana jako praca w godzinach nadliczbowych i rozliczana na zasadach określonych w Kodeksie pracy. Jeśli więc nauczyciel pracuje chociażby godzinę dłużej w tygodniu pracy, to powinien dostać z tego tytułu wyższe wynagrodzenie. Uchwała Sądu Najwyższego otwiera nauczycielom drogę do dochodzenia wynagrodzenia za pracę w godzinach nadliczbowych, czyli przykładowo za sprawowanie opieki nad dziećmi podczas wycieczki szkolnej, wyjścia do teatru bądź wyjścia do kina, sprawdzanie prac konkursowych, organizowania konkursów, czy też odbywanie zebrań z rodzicami, rad pedagogicznych, jeśli czas pracy przekracza normę określoną w przepisach Karty Nauczyciela. Pewnie zastanawiasz się, za jaki okres możesz żądać zapłaty wynagrodzenia za pracę w godzinach nadliczbowych. Otóż roszczenia takie przedawniają się z upływem 3 lat, co oznacza, że składając pozew do sądu możesz żądać zasądzenia wynagrodzenia za pracę w godzinach nadliczbowych za okres 3 lat wstecz od daty złożenia pozwu. Słyszałeś o tej uchwale Sądu Najwyższego? Daj znać w komentarzu, czy interesuje Cię ta tematyka. A jeśli tak, to przygotujemy dla Ciebie bardziej obszerne i szczegółowe opracowania w formie wpisów na blogu i materiałów wideo, w których opowiemy, w jaki sposób możesz dochodzić swoich praw i jak wygląda taki proces. I koniecznie zostaw obserwację po więcej takich informacji.
I.